Czy demony naprawdę istnieją, a może to tylko wytwór chorego umysłu? Historia Anneliese Michel do dziś budzi skrajne emocje i jest jednym z najbardziej przerażających przypadków w historii egzorcyzmów. Młoda, pobożna dziewczyna z Niemiec, z małej miejscowości Klingenberg am Main w Bawarii, tam zaczęły się jej pierwsze problemy zdrowotne i tam odbywały się słynne egzorcyzmy, które później stały się jedną z najbardziej kontrowersyjnych spraw w historii Kościoła i medycyny. Zaczęła doświadczać przerażających wizji i konwulsji. Lekarze diagnozowali epilepsję i psychozę, ale leczenie nie przynosiło skutku. Jej stan pogarszał się z dnia na dzień, a sama Anneliese twierdziła, że jest opętana przez sześć demonów, w tym Lucyfera, Kaina i Hitlera. Zrozpaczona rodzina zwróciła się o pomoc do kościoła. Przez dziesięć miesięcy przeprowadzono sześćdziesiąt siedem rytuałów egzorcyzmów. Nagrania z tych sesji mrożą krew w żyłach. Jej tragiczna śmierć z niedożywienia i wycieńczenia wywołała proces sądowy, który wstrząsnął światem. Co tak naprawdę stało się z Anneliese Michel? Egzorcyzmy Emily Rose to fabularna interpretacja tej historii. Film łączy horror z dramatem sądowym, pokazując zarówno przerażające sceny rzekomego opętania, jak i walkę o to, czy Emily, filmowa wersja Anneliese, była chora, czy naprawdę opętana. Zostaw komentarz i daj znać, co o tym myślisz. Subskrybuj, by poznać więcej tajemniczych historii.